Nie lubisz, nienawidzisz, masz ochotę kogoś zabić albo przynajmniej skrzywdzić? Każdy ma. Ale zamiast to zrobić, idź do gabinetu doktora Owczarka. On nie gryzie.
No to jak? Powie mi pan, na czym polega pana problem?
Nienawidzę dzieci. Wiem, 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 to wiem, wiem, straszne. Ale ich po prostu nienawidzę.
A ma pan dzieci?
Nie, nie mam.
Dlaczego?
Bo ich nienawidzę.
No tak, faktycznie. To brzmi strasznie.
Ale może kiedyś będę je miał.
Jak to?
Będę je miał na sumieniu, bo w końcu któryś wezmę i zatłukę.
Zaraz, w czym panu przeszkadzają niewinne dzieci?
Niewinne? Niewinne? Panie, ja wchodzę do pociągu, pierwsze co patrzę, czy jakiś gówniarz nie lata po przedziale, czy się nie drze. Jak już widzę takiego jednego, dziękuję, jadę samochodem. Przecież ja już nawet nie latam samolotami, bo te gównojady latają po tym pokładzie cały czas i drą ryja. A jak nie drą ryja, to siedzi z, za mną za plecami i kopie tymi kopytami w te moje siedzenie. Przecież a jak nie kopie, to znaczy, że zaraz się zżyga. Ja potem do końca podróży będę jechał w tym smrodzie mleczanowym. Proszę pana, nie ma nic gorszego niż takie zżygane mleko. Takie to już trochę popracowało w żołądku dzieciaka.
Dobrze, proszę pana, to są tylko dzieci.
Tylko dzieci? Proszę pana, idę do kina. Proszę. Siadam i już za mną siedzi dwóch takich gnojów. Gadają, gadają cały czas, komentują, jedzą, szeleszczą tymi papierkami, no i gadają cały czas, no.
Co pan wtedy robi?
Odwracam się i pluję.
Co?
Taką charą, aż im ścieka po brocie.
Proszę pana.
No, naprawdę. Ale przynajmniej mam potem dwadzieścia minut seansów w spokoju.
Dlaczego dwadzieścia minut akurat?
Bo tyle potrzebują ich ojcowie, żeby dotrzeć do kina i nie znaleźć. Ale mnie już tam nie ma, la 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 la. <laughs> Ja już jestem w innej sali. No, zażgane gnoje, zafajdane, po prostu to jest nie.
Jeszcze raz mówię, to są tylko dzieci.
A ja jestem tylko dorosły. Mi kto pomoże? Proszę pana, mieliśmy pod oknem taki fajny trawnik. No nie, sobie zrobiły dzieciaki plac zabaw. I, i drą na siebie nawzajem się wołają. A jeden to już był w ogóle stan krytyczny. No, Kamil, Kamil, Kamil! Już w końcu nie wyrobiłem, no po prostu wybiegłem, chwyciłem tego kolesia, tego dzieciaka, no, za, za tą bluzę z napisem Myszka Miki i mówię, słuchaj gnoju, jeszcze raz zawołasz Kamil, to zajebie i ciebie, i tego Kamila.
Dobrze.
Podziałało?
Tak, od razu. Nie ma go. Ja nie wiem, pewnie siedzi w jakimś sanatorium <laughs> i leczy traumę gdzieś pod czeską granicą. No ale gdzie? Zaraz na jego miejsce to cała gromada się pojawiła. Że to jest naprawdę, to jest, to jest...
To są tylko dzieci. Tylko dzieci!
Proszę pana, ja się nawet przeprowadziłem. Boże. Ja się przeprowadziłem, to obok szkołę otwarli. A w tej szkole to chyba bez przerwy przerwa. I na tej przerwie lecą do sklepiku osiedlowego. To też jest mój sklep. Ja tam idę, żeby kupić coś na śniadanie. Już są cała czereda na czarno ubrani. I te wypryski na twarzy, gnoje jedne. Co oni tam kupują? Batonik, poproszę batonik. Oranżada, jakiś energetyk i wszyscy płacą stówą w papierku. Przecież ta baba nie ma jak wydać.
Ja nic nie mogę panu więcej powiedzieć. To są tylko dzieci.
Proszę pana, jeszcze raz pan powie, że to są tylko dzieci, to pana zajebie. Słowo daję. Idę, jak normalny człowiek, Europejczyk, do restauracji coś zjeść. Otwieram drzwi, już są dwie rodziny, a jak? Te dzieciaki po prostu samo was zapierdalają między tymi stolikami. Bawią się w berka, no. A rodzice to na pewno lewackie kutafony, no. Zamiast zwrócić uwagę, za ucho wytargać. Nie, zadowoleni, że dzieci zdrowe, no. A ja siedzę nad tym swoim talerzem z polędwicą, już, już nie ma spokoju. Nie ma spokoju. I próbuję to zjeść, tę te, te polędwicę z tym kur... sosem, ale ten widelec tak mi lata w ręce i sobie myślę, kurwa, zaraz tym widelcem ich wszystkich zapierdolę.
Spokojnie, proszę pana. To są tylko...
Proszę, dokończ, no dokończ.
Może pan nie tyle nienawidzi dzieci, co nie toleruje pan rodziców, które te dzieci nie potrafią po prostu ogarnąć, tak?
A pan? Proszę. Pan lubi dzieci?
Te grzeczne lubię.
Proszę pana, nie ma takich. Te grzeczne to są niegrzeczne, które akurat nie drą ryja.
No, czasem oczywiście, <laughs> ja też jestem człowiekiem i dzieci mnie zdenerwują, no ale wtedy powtarzam sobie, że to są tylko...
No, proszę, że to są tylko co?
Tylko nic.
Że co, że to są tylko dzieci?
Nie. Absolutnie nie to.
A pan ma dzieci?
Mam dwóch synów.
No i co?
No nic.
Co, nie drą ryja?
No jeden jest, proszę pana, w Polanicy w sanatorium ma taką traumę, bo ktoś go tak skrzyczał na placu zabaw. Ma on tylko brata woła, a ten drugi brat Kamil z kolei.
Ty to zrobiłeś, ćwoku!
Bardzo dobrze, bardzo dobrze ma za swoje.
Jak mogłeś? Przecież to są tylko dzieci!
Widzisz? To są tylko dzieci? Ja ostrzegałem!
Nie chciałem tego powiedzieć!
Ja ostrzegałem!
Nie chciałem tego powiedzieć!
One, two, three. As simple as do, re, mi, A, B, C. One, two, three, you and